Dzwoń do Konrada.
A nie odbiera?
Nie. Łyżki wziąłeś?
No. Widzowie. Tak z tyłu jest napompowane, że dołek to ja każdy czuje. <laughs> W sensie słyszę. Może macie pomysł, jak odkręcić śrubę, gdzie jest wyrobiony gwint? Bo jak będę zmieniał za niedługo amortyzator, to i zmieniam mostek i nie wiem, jak w sumie ją wykręcić, bo jest wyrobiona. Kasownik zablokowany.
I zjeżdżaj.
Nie, tu nie.
Dawaj, jedziesz na film, na film.
Nie. Ty, ale jaki ziom, on wyszedł z tej windy, a ja kurwa na kole. Słyszysz to ty, tył?
Kurde, weź, bo ci pierdzielnie. Musimy iść na przód.
Na przód?
No, bo na przodzie przecież jest wyjście na, na ten. Na tą stację wszystko. Nie, dobrze, że Polska wygrała.
No pokaż jak pokazywałem.
Jedziemy do Niemiec.
Pokaż jak trzymałeś.
Tak, kciuki za Polskę.
No tak, tak trzymał.
I dwie dychy do wygrania były.
Tak? Tak pan mówi? Wysiada pan z tym rowerem. Wysiada pan.
Dobra, ludzie, uspokójcie się, bo zaraz mi tu porysujecie, kurwa.
Nie pomogę roweru. Nie pomogę. Tak, pani mówi? No to proszę zrobić przejście. Słuchajcie, ro- metro się nie rozciąga, tak?
Pani liczyć? To nie ma dwudziestu rowerów.
Kultury trochę trzeba.
No ale miejsce dla rowerów akurat też jest z przodu.
Umie pani liczyć? Ma pani wielki problem w życiu?
Tak z panem, jak na pana patrzę, to mi się chce żygać. To jest mój problem życiowy. Innych nie mam. Po prostu trochę kultury i pomyślunku by się przydało, tak?
Borys.
Halo?
Właśnie. Więc ja nie życzę, żeby pan
No jadę, będę za około dziesięć minut. No, co? Ty, bo ja się boję.
Czego?
Autentycznie ja się boję.
Przeskakałeś już tu tyle razy.
Chłopie, ale na kiłie, nie na tym.
Widzowie, nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale leciałem z zablokowanym łańcuchem między ramą a tym, a zębatką. Dawaj teraz, nie ma wiatru. Dobra, stajemy widzowie, tu zdarty, tu zdarty i tutaj się zdarłem. O, teraz poczekamy na strusia i mam trzy słowa do powiedzenia. Znaczy więcej. Wiesz, co ci teraz powiem? O kurwa, ale jaka prędkość. <laughs>
A widziałeś, jak ja skakałem? Czy ja zrobiłem...
Nie, kolanko już przestało boleć, tylko kurwa tu mnie trochę boli.
Mam pytanie.
No.
Czy ja zrobiłem whipa z odwrotką?
Ja tylko pierwszą widziałem.
Kurde, bo to... O, ała, kurwa. Dają whipy.
Od razu?
No.
Ajaj, nie doleciałem ostatni.
Co ty kurwa gościu, jebnięty jesteś? <laughs> Ja do niego powiedziałem, co ty kurwa gościu, jebnięty jesteś?
On mnie jabłko wziął.
Normalny? Puknij się kurwa w łeb. W prawo jedziemy? E, poczekamy.
Ale ty to masz nagrane, jak ciągnie las.
No.
Tylko to nie chodzi.
O co ci chodzi, gościu? Ty jakiś popierdolony. Ej, o chuj mu chodziło. Gdzie on jest? Kurwa, ty, on przez drogę idzie. Ty patrz, on przez drogę leci. O kurwa, ty patrz, on idzie do nas. On ma jakiś problem do nas. Patrz, stanął na środku drogi.
Ty no patrz. Ten...
Przypierdoli coś zaraz w niego.
Ten dał drzwi.
Widzowie, nie wiem co to był za ziomek, ale normalny to on nie był. Jestem tego pewny. Kurwa, łańcuch mi się wcina. A, a.
To weź.
Prawą. Widzowie, szybko napinacz napiąłem, bo był już rozregulowany strasznie. Nie napinał w ogóle im. Ło! Centymetry. A, czy nawet milimetry.
K Disco.
This is Oltrix.
Widzowie, ręce całe brudne, bo ła- łańcuch dobrze nasmarowany. Słyszałeś jaki pisk? Tylko trochę.
Tricky disco, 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 this is tricky disco, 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 this is tricky disco, go, go, disco, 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 this is tricky disco, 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 tricky disco, disco, this is tricky, this is tricky, this is tricky, tricky disco, this is tricky, this is tricky, this is tricky, tricky disco.
<laughs>
Ale jak tam koła skakały tam.
No tam to tylko tak jeździsz prawo, lewo.
A wyobraź sobie jak